Czy wiecie, dlaczego tak dużo osób lubi nasze świecące trybunki? Przejdźmy do konkretów, czyli porozmawiajmy o tym, czym jest świecąca trybunka. Mamy do wyboru trzy modele trybunek świecących. Trybunka Edge, trybunka pneumatyczna Quick i trybunka Smart. Każda z nich ma swoją cechę, która wyróżnia ją na tle konkurencji. Gdzie można je spotkać? Na konferencjach i targach. Są to wydarzenia, które niekoniecznie kończą się uściśnięciem dłoni i spakowaniem stoiska. AdTribune Big Quick L E D. Jest to nasz bestseller, patent adsystem. Większa, podświetlana wersja naszej najpopularniejszej trybunki reklamowej z mechanizmem pneumatycznym. Trybunka AdTribune Big Quick L E D budzi największe emocje za sprawą błyskawicznego montażu, który trwa około trzech sekund. Wystarczy lekko unieść blat, a mechanizm pneumatyczny rozłoży konstrukcję, idealnie napinając wydruk tekstylny. Grafikę w przyszłości można wymienić lub wyprać w pralce. Z uwagi na czas montażu oraz mobilność wybierana jest najczęściej przez przedstawicieli handlowych, wystawców targowych, hotele oraz promotorów. AdTribune Smart L E D. Bardzo prosta w montażu, dwustronna, podświetlana trybunka reklamowa wykonana z P V C. Do jej złożenia nie są potrzebne narzędzia, a dzięki zastosowanym rozwiązaniom technologicznym cała grafika jest idealnie doświetlona i przyciąga uwagę. Model Smart Frame najczęściej wykorzystywany jest podczas różnych prezentacji oraz imprez targowych, na przykład jako recepcja. Trybunka Edge L E D. Jest to ekonomiczna wersja wszechstronnej trybunki reklamowej, łącząca w sobie wszystkie elementy idealnej lady wystawienniczej, takie jak praktyczna półka, zamykana konstrukcja, a także pozwalające wyróżnić się na tle konkurencji oświetlenie L E D. Konstrukcja Edge L E D Counter typu pop-up sprawia, że montaż nie wymaga narzędzi i jest bardzo intuicyjny. Wydruk tekstylny można w przyszłości wymienić, w zestawie znajduje się torba transportowa. Która z tych trybunek jest najlepszym rozwiązaniem dla Ciebie? Możemy doradzić Wam na podstawie opinii, które usłyszeliśmy od naszych klientów. Trybunka Edge, Posiada największy blat roboczy. Będzie bardzo użyteczna, jeśli klient potrzebuje stabilnej trybunki, chce ładnie prezentować swój produkt i potrzebuje blatu roboczego do, podpis- do podpisywania formularzy. Trybunka na środku Quick. Idealna dla hostess. Leciutka, błyskawiczny montaż i demontaż, mieści się w małej torbie, yy, mieści się w małej torbie transportowej. Trybunka, która jest za mną, Smart, najczęściej sprawdza się jako recepcja. To tyle w dzisiejszym adSchool. Do zobaczenia w następnym odcinku.